Niemiecka małpa i...
Ponury żniwiarz.
No więc <clears throat> także mu się zepsuł mikrofon. I teraz gadamy przez Messengera. I nie powiemy, jak się nazywamy, bo to jest nasz już secret. A i nie oglądajcie Jelly Frucika, bo on jest, tak można nazwać, debilem. Chodź, komórki. I dzisiaj o czym temat tego filmiku? No, o czym?
Jak wykonać fabułę?
No. Już mamy część drugą. Więc tak, musimy to jest etap trzeci, więc tamte musicie tak polecieć na jakąś, tam gdzie są boty, nie na żaden medalion, tylko na tą dziurę, co się pojawia.
Tak.
I musicie zabić wszystkie boty i otworzyć skrzynkę Duma później, ale nie tą z Avengersów, więc tak.
Zabrać skrzynkę Duma.
I później co robicie? Macie tam taki telefon, który no po prostu wam daje expa i to dzisiaj wam pokażemy trzeci etap. Będziemy trochę tutaj ginąć,
Dwa.
więc spróbujemy nie ginąć. O! A i takiej skrzynki nie otwierajcie.
O! Ja!
Masz.
Dobra, pewnie mi zaliczyło.
Auto, auto na najwyższe. Najwyższe, najwyższe. A i zawsze pamiętajcie, jak jedzie w was auto, to najwyższe, bo auto może tego nie rozwalić. Dobra, chodź, czekamy tu na nich. Później kabum im robimy, nie? No i widzowie, jak widzicie, tu się odpierdziela jakieś Coco Jumbo. A ty, ponurki, coś mów.
No właśnie wiem. A potrzebujesz aptecznie.
Ciekawe? Nie.
O, jest tu typ. Spieprz, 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 spieprz. Ma white'a czy coś?
Nie, nic nie dostał. Uciekamy.
To mów, dostał, nie dostał. Nie. O kurka. Ja pierdzielę. Spierdzielaj. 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 Weź otwórz. Dla mnie, proszę cię. Dobra. It's me, Mario. Dobra, my mamy najlepszy spot, bo jak widzicie sami, mamy tarczy kapitany. O kuźwa.
O tak.
Ja pierdzielę. Po co my polecieliśmy na tą zasraną miejscówę? I chyba dzisiaj wam nie pokażemy tej fabuły.
Pokażę.
To odpalam. Odpalam tryb harda. Kuź. Nie. Dobra, w gotowości.
Gotowość.
I tak, widzowie, się kończy. Jak się leci na miejscówki, gdzie był dawny medalion.
Na miejscówkę, gdzie są prosy.
Nie, to są mistrze świata zero budowania, albo się przygotowują na... Ja chyba znam gdzieś tego Mudgenmar Maga. I wpadnie też nowy filmik dzisiaj o godzinie 9. Tak, ale chyba nie o 9, tylko bo ten filmik będzie trwał <clears throat> długo, nie?
Ale to będzie też odcinek.
Z Only Upa będzie jeszcze jeden odcinek, gdzie przechodzimy bez padnięcia.
Spróbujemy chociaż.
A ja zrobiłem tą karę ze wczoraj, czyli się myłem pod zimną wodą. <clears throat> I później się poćwiczyłem i tak. I to jest reszta. <clears throat> Ja będę pierwszym youtuberem, który nagrywał z bomby Fortnite.
Małpa, mówimy, że ta długa się przybliża do tej, do mapy. Do mapy.
No i nie wiem, czy się przybliża ta głowa do mapy, <clears throat> ale jak sami widzicie.
Ale czy coś się stało, bo świecą się światła.
No i to jest trochę dziwne i jakiś Usting Moon mnie zaprasza, bo pewnie ogląda moje filmiki.
Ja oglądam ciebie.
No więc warto oglądać, bo są fajne filmy z Fortnite. I chcieliśmy nagrać film z Robloxa, ale oczywiście Roblox nam nie dało, bo ponurki co się stało?
Była dziura, bo małpa nie miała, a małpa nie miała internetu.
No i to jest właśnie problem. Ale w końcu zagraliśmy na tablecie, bo mój tablet nie potrzebuje internetu.
Moja.
<clears throat> Moja, nie moja. Moja czy twoja? Nie wiem, czy słyszycie dobrze ponurego, ale jak nie, to napiszcie w komentarzu. Sorry, że jeszcze nie włączyłam wam komentarzy, ale dobra.
Typo.
Typek, zrobię typek. Otwieraj. I jak coś, to my jesteśmy toxic.
Tak.
I Sigmy, i trochę się przeziębiłem.
Idealnie do szkoły.
Idealnie. Co tam robi skórkarnia jakieś ciki-briki? No i mieliśmy gadać o fabule.
Ciebie, dla ciebie.
Dobra, ponurki, ale chodźmy zabijać typy jakieś bardziej proste, bo zaraz nie mogę. Dobra. O, na ciebie.
A ja mam.
Jakim cudem?
Ale ta maczka jest dziwna.
No.
Tutaj.
I
Teraz lecimy na najbliższą dziurę, gdzie jest ta zona.
najbliższa dziura to jest...
Bo jest problem, bo mi nie zalicza.
Co ci nie zalicza?
No fabułę.
Ty wiesz, że musisz zabić?
No wiem, ale ja zrobiłem wtedy, a mi nie zaliczyło.
A podniosłeś ten przedmiot?
Tak.
A epicki był? Był?
Nie.
Nie?
Nie.
No to ci dlatego nie zaliczyło, bo trzeba epickie. I tutaj są boty.
To czekaj.
Tu są boty. Musicie je zaciukać.
Aha, bo ja już wiem czemu.
Snoopy chce dołączyć do nas.
Nie.
On jest dzieckiem.
Ja go nie mam w znaj nawet.
I tutaj musicie otworzyć sobie skrzyneczkę. I tu gdzieś
Zaliczyło mi? Nie zaliczyło.
macie telefon.
Tak.
Ten telefon jest bardzo ważny.
I robię was teraz.
Ja zabiłem jednego, ty zabijesz jednego. Obijam. Nic nie mieli fioletowego.
Maria.
Ej, ale to jest dziwne, bo Bolo to nie jest najmłodszym.
Ja Snoopy'ego nie mam w znaj nawet.
Co?
Ja nie mam Snoopy'ego w znaj. On to nie dołączył.
Tak samo jak mam kolegę youtubera, czyli Bartara i Szabanefena. Ty mnie jeszcze nie znam, który nie wie, że mój brat swojego kolega już.
Ja cię mam tutaj skrzynia.
No.
Gdzieś. Avengers.
Co jest? O Jezus! Może... Dobra, zaraz po to przylecę.
Weź zaproś Snoopy'ego.
To może zagramy sobie tylko.
Nie, bo ja chcę go dodać do znaj.
A, czyli tylko chcesz go dodać do znaj?
Bo nie mam go znaj, bo mnie usunął.
Dobra, dodajemy Snoopy'ego.
A mówimy, że jesteśmy na YouTube.
Czy mówimy?
Gdzieś są typy.
To on się sam dowie, bo ja mu powiem kanał. No i tak, dobra, zapraszamy go.
Jak on miał pisać? That? Aha.
A i ten, i akurat to musicie zrobić duo, bo to nie da rady. Dobra, zapraszam. Snoopy.
No ale to wiecie, możemy powiedzieć, że jesteśmy na YouTubie.
Dobra, i powiem mu kanał, że jest na YouTubie, nie?
No. Ty, smoki.
Dzień dobry, Snoopy. Jak tam?
On nie wiem, dodaję go. Nie przyjmuję zaproszeń. Mów, że jesteś, że mam kanał własny.
Ej, Snoopy, bo jesteś na YouTubie. Mój kanał się nazywa Marcel Liszka.
I mamy bardzo
I
kanale.
pewnie ty mnie zasubskrybowałeś na kanale?
Ja już dawno.
No to dlaczego ja mam tylko 7 subskrypcji?
Nie wiem, bo może na jeden odcinek.
O nie. Ej, dobra, dzisiaj robimy maksimum killów. Ile robimy maksimum killów? 20?
Nie wiem, może 12. 20 to my zrobimy. Może. Ale nadal musimy.
88. A tak, 25. Dostał coś.
A tak zniszczę. 29.
Dobra, widzowie, jak widzicie, to tu się odwala Coco Jumbo. Szkoda, że to nie jest zbudowane. O, to medalion. Medalion w
Tak, 40. Nie wiem, co się dzieje.
O kuźka!
Ale zginął.
Ta dead! To bot.
Ale dobra, bo się śladził.
Ej, o ja pierdzielę! Spitalaj.
Dobra. O Boże, oni mają armor.
Widzisz? No i tak właśnie widzowie się kończy, jak podjeżdżacie na twardą banię. Weź to, weź, wypij. Wypij to. Kurwa, paka. Ja pierdzielę. Mur, dlaczego ty dajesz zero building?
Chciałeś.
Dobra, nikt nie ich zabije. No i tak. Snoopy, będziesz na następnym odcinku.
Now long, long ago, way down Island Road, lived a myth,
Albo w ogóle, bo ja go nie chcę.
Bo Murki, wiesz co mówią Teletubisie dla niego.
from head to toe.
Nie wiem.
Feared by evil, feared by all. Meet the banana, quick claw.
Snoopy, jakbyś miał już...
Panowie się może tam tylko go dodam do znajść.
Snoopy, jak dodasz go do Snaj, to będziesz na kanale moim.
A wiesz, że on nie ma mikra? Chyba?
No ma.
Aha,
Snoopy, jak dodasz Ponorego do Znaj, to będziesz na YouTubie.
If you stop to blink, you're gonna dance with the claw.
Jak on się mówi, zapraszam.
No to Teletubisie mówią papa.
No i nigdy nie będziesz na kanale tym.
No. No i także tak się kończy, jak nie dasz suba. Dobra.
Sieba?
Dobra, zakładamy to. Patrzcie. Misterio. Misterio.
Jasne.
Patrzcie, jaki jest sklep. Dobra. Dobra, ekwipuję sobie kilofik. Mam już kilofik.
Bo mi nie zalicza fabuły.
Jak to ci nie zalicza?
Normalnie nie zalicza mi fabuły.
Domyślacie się, skąd mam taki level? Bo akurat gramy i robimy fabułkę.
Mhm.
I warto mnie oglądać. Bo ode mnie będzie takie, co się robi, jak się robi fabułkę.
A z budowaniem jest lepsze niż zero budowania, bo postawiasz ściankę i se uciekasz. A wy patrzcie, bambiki, ile ja mam. A. Skąd on mi się pojawił? Przyleciał z nieba. Halo, być ty ponurki?
No ja jestem.
Dobra, gdzie lecimy ponurki?
Najlepiej tu. Na dół.
A i zrobiliśmy tak, na zamek chyba, nie? I zrobiliśmy tak. Ja strollowałem, bo ja grałem oddziały i strollowałem typka.
Ja tu
Jednak nie.
Tam gdzie?
Gdzie ty jesteś? O!
Tam jest.
Na Doomstadzie jesteś.
Jest do mnie które
<clears throat> W tym domu. Ja nie mam słów, co typ zrobił. Wy tego widzowie nie widzieliście, ale dobra. Jak coś widzowie, to typ zrobił Coco Jumbo z komina. A myślicie, a wiecie jak Magneto się teleportuje? Bo jak nie macie skina Mysterio, to Mysterio wtedy medalii Mysterio was trochę tak zaznacza takim czarnym. A jak macie skina Magnetic, to po prostu was nie widać. I to właśnie chyba o ten typ.
15. Ej, lecimy na niego? Czy nie? Nie, ja bym nie ryzykował.
To on jest dobry.
No, bo zadałem mu 19 tysięcy. Ła!
No, on gotuje.
Nasz wielbiciel. O, o. Czekaj. A zrebootował już?
Nie, nie. No na pewno się rozbudował, Boże.
Teraz dopiero chyba. No i... Spiermadzik. Jak to? White'a ma?
No miał ojca, ale nie ten.
Widzicie? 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 Ja pierdzielę, zesram się, bo kupę zrobię dobrodzipka.
A nie pamiętam.
A, zapomniałem. Ej, zaliczyło ci coś ponurki?
Nic nie zaliczyło z tobą.
O, ja pierdzielę, spierdzielę. Nie! Ty auto jest posrane.
On miał 4 HP.
A ten typ miał 4 HP. Dobra, chyba wam nie pokażemy tej fabuły. Dobra, ponurki, daj w goto. Daj w goto. Ponurki. Daj w goto.
Paweł?
A ja u ciebie dałem goto?
Nie no.
No to chodź do lobby. I tak widzowie się kończy, jak jeden idzie bić się, a drugi idzie coś zrobić.
Now long, long ago, way down Island Road, lived a myth, a legend, yellow from head to toe.
Ale chociaż mi coś zaliczyło jedno.
Feared by evil, feared by all.
Patrzcie.
Meet the banana, equipped with a claw.
Mogę nawet pokazać.
He rides the plains of justice. He ain't a stranger to the desert rules. He's met his end a million times, and now he's back to pick a tooth or two. He's delicious as he's deadly.
Ale i tak wam będzie druga część z tego, bo filmik za długo trwa.
Healthcare ain't in his stock. So you better think twice if you see something shiny coming round your block. If you
No.
Będzie to koniec, bo będzie odcinek jeszcze z Robloxa.
start to you're gonna dance with the claw.
A tak to będzie tak dzisiaj. I to będzie przed zaraz. Więc pa pa!